Witam Was, moi drodzy, z tej strony Rafał z kanału Rainbow REEF. Witam Was w kolejnym odcinku. Na samym początku standardowo dzięki za komentarze, subskrypcje. No tutaj pochwalę Was, że już w tym tygodniu przekroczyliście ilość 500 sztuk, ponad pół tysiąca, także bardzo się cieszę, liczę na więcej. Także to pokazuje, że te filmiki Wam się podobają, nawet komentarze, które tutaj dostaję, są naprawdę super. Pytania, które zadajecie, jest tego bardzo dużo. Staram się na bieżąco odpowiadać. Także kanał się bardzo fajnie rozkręca. I mam nadzieję, że te odcinki będą coraz bardziej ciekawe, coraz fajniejsze, interesujące i naprawdę pomogą Wam i sobie również tutaj w osiągnięciu naprawdę fajnego, fajnego akwarium, gdzie wszystko będzie rosło, rozwijało się tak jak powinno i będzie cieszyło oko. Ale już tak nawiązując do tego odcinka, tutaj na tle tych falujących eufilii, które tutaj myślę, że sugerują, co będzie tematem dzisiejszego odcinka. Także tak jak wcześniej wspominałem w zeszłym tygodniu, no zabierałem się od tego już chyba 3 tygodnie, zabierałem się za to już 3 tygodnie, ale wreszcie myślę, że się zabrałem. Także dzisiaj porozmawiamy sobie o cyrkulacji. O jednej z najważniejszych rzeczy w prawidłowym prowadzeniu akwarium morskiego. Jest to generalnie jedna z najważniejszych rzeczy, także to myślę, że w trójce, w czwórce najważniejszych rzeczy do osiągnięcia sukcesu, oprócz właśnie światła, dobrej biologii, no jest właśnie cyrkulacja. Także bez tego, no niestety, brzydko mówiąc, to nie pójdzie, musi być odpowiednie, ale to na spokojnie za chwilkę sobie na ten temat porozmawiamy, także zapraszam Was do kolejnego odcinka. No witam Was, moi drodzy, ponownie z tej strony Rafał. Także tak jak wcześniej wspominałem, porozmawiamy sobie dzisiaj na temat cyrkulacji w akwarium morskim. Tutaj zapewne, jak wiecie, jest to jedna z najważniejszych rzeczy przy prawidłowym prowadzeniu zbiornika. W odróżnieniu od akwarium słodkowodnych, no w akwarium morskim no musi być ta cyrkulacja tutaj zachowana, można powiedzieć, i powinna być na odpowiednim poziomie. Także no jakie są zadania cyrkulacji? No to przede wszystkim no dzięki cyrkulacji koralowce odżywiają się tutaj, woda jest też dotleniona. To jest też bardzo ważne. Dlatego bardzo ważną rzeczą jest odpowiednie ustawienie tej cyrkulacji, żeby ona nie była ani za silna, ani za słaba. Ponieważ jeżeli będzie za słaba, nie będzie spełniała swojej roli. Jeżeli chodzi o Generalnie też cyrkulację, to ona spełnia jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Kwestia, nie wiem, obmywania żywej skały, którą tutaj macie w zbiornikach, żeby tutaj ta, no tylko można powiedzieć, dobrze, dobrze obmyta skała, bez jakichś, nie wiem, zalepień detrytusu, spełnia swoją rolę, filtruje tą wodę, także no, wszystko ma swoje skutki i dlatego przy odpowiedniej cyrkulacji też, odpowiednia cyrkulacja też wpływa na właściwą tutaj biologię, na właściwą filtrację, także no jest to bardzo, bardzo ważne i istotne w akwarium tutaj morskim. No tak jak wcześniej wspomniałem, ta cyrkulacja nie może być ani za słaba, ani za silna, bo jeżeli będzie za słaba, nie będzie spełniała swojej roli, ten detrytus, Boże, jakie trudne słowa, będą osadzać się właśnie na skałkach, pod skałkami, będzie się na tym detrytusie rozwijać, nie wiem, cyjano, to będzie gniło, także to jest też bardzo, bardzo istotne, aby ta cyrkulacja była mniej więcej równomierna. No, zdaję sobie z tego sprawę, że nie jest tak, że w każdym miejscu w akwarium ta cyrkulacja będzie na odpowiednim poziomie, no ale przy ustawianiu starajcie się, żeby no rzeczywiście ta woda we wszystkich miejscach akwarium odpowiednio tutaj obmywała koralowce, obmywała skałkę, żeby nie było martwych stref. To jest też bardzo istotne, ponieważ przy martwych strefach bardzo często robią się procesy beztlenowe, no to to jest już zabójstwo dla akwarium, jest niebezpieczeństwo, że jakiś, nie wiem, siarkowodór może się też tutaj tworzyć, no co automatycznie w bardzo szybki sposób może nawet zabić całą obsadę korali, nie mówiąc już o rybach. <clears throat> Dużo jest takich zbiorników na forach pokazanych, gdzie przyczyną położenia właśnie zbiornika była niewłaściwa cyrkulacja i tworzenie się stref beztlenowych. Dlatego jak to ustawić generalnie? No też cyrkulacja nie może być za duża, ponieważ jeżeli cyrkulacja będzie za duża, no ten strumień wody nie pozwoli otworzyć się do końca tutaj koralowcom, otworzyć się, nie wiem, polipom, a tutaj nieotwarte do końca polipy będą powodowały to, że koralowiec nie będzie odpowiednio odżywiony. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, przy dużej cyrkulacji wody, no, tkanka koralowca będzie bardzo podrażniona, łącznie z tym, że może nastąpić również, nie wiem, przerwanie tkanki, oderwanie się tkanki. No to już jest praktycznie no, bardzo niebezpieczne. Potem to powoduje jakieś infekcje i może to doprowadzić do obumarcia koralowca. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o cyrkulację. Jak to wygląda w moim przypadku? Także Ja powiem Wam szczerze, jeżeli chodzi o cyrkulację, jest to parametr, który ja czasami nawet, nie wiem, miesiąc to ustawiałem, 2 miesiące ustawiałem, z tego względu, że jeżeli z jednej strony mi pasowało akwarium, to z drugiej strony mi nie pasowało. Z jednej strony cyrkulacja była za mocna, z drugiej strony była za słaba. Czasami mnie to denerwowało, tutaj jak z kolegami też rozmawiam, no ciężko jest ustawić tą cyrkulację. By się wydawało, że to są 2, nie wiem, 3 falowniki, które można ustawić. Szczególnie w tej chwili, gdzie każdy falownik też można ustawić siłę tutaj na pompach odpowiednią. No nie jest to proste, bo to wszystko zależy od obsady, którą tutaj macie. Są koralowce, które lubią słabą cyrkulację, na przykład, no nie wiem, koralowce miękkie, nie wiem, jakieś LPS-y. Są koralowce, które lubią silną cyrkulację, na przykład SPS-y, akropory. Aczkolwiek powiem Wam, że to nie jest też taka reguła, że miękkie to już musi słabo dmuchać, a twarde to już ta cyrkulacja też musi być bardzo, bardzo wysoka. Bardzo często się też spotykałem nawet u siebie w zbiorniku, że koralowce miękkie fajnie rosły też w dużej cyrkulacji, rozwijały się i rzeczywiście można było zauważyć te przyrosty. Także jak to wygląda w moim przypadku? Ja jak na poprzednich filmikach mogliście zauważyć, jak od początku tego akwarium bazuję na dwóch cyrkulatorach. Ja Wam może pokażę, jak to wygląda, jakie to są cyrkulatory używam. Ja używam, już pokazuję. O, widzicie. To są cyrkulatory z firmy Jebao OW25. Przepływ maksymalny jest 8,5 tysiąca litrów na godzinę. Także dwa takie cyrkulatorki tutaj mam. Ja ich specjalnie też nie czyściłem już od dłuższego czasu. O tym też za chwilkę jeszcze powiem. Jeden mam w tą stronę, on dmucha na przednią szybę, jak widzicie. Jeszcze zrobimy troszkę bardziej, żeby było ostro. Tu jest po lewej stronie, na szybie jest jeden. Drugi jest na tylnej szybie umieszczony gdzieś tak w 3/4, można powiedzieć, akwarium. No kurde, weekend się zbliża, to ja o 3/4 mówię, także. <laughs> Ale dobra, nawiążemy już do tematów stricte akwarystycznych. Także tutaj, jak widzicie, drugi cyrkulator jest na tylnej szybie, gdzieś tak w 3/4 po prawej stronie. To jest ten sam cyrkulator i one obydwa, jak widzicie, dmuchają mi na przednią szybę.
Ja powiem Wam szczerze, nawet w poprzednich odcinkach możecie zauważyć, że ja te cyrkulatory mam troszkę w innych miejscach. Ja je miałem na tylnych szybach i one dmuchają nie na przednią szybę, tylko przeciwlegle do siebie. Poczekajcie, wezmę tutaj na statywie, umieszczę, żeby ten obraz tak nie fruwał na wszystkie strony. One były... O, teraz będzie git, mi się wydaje. Dobra, jest. Powiększymy. One były po przeciwległych stronach, na krótszych bokach. Fajnie to wyglądało, spełniało to swoją rolę, aczkolwiek miałem nie miałem odpowiedniej cyrkulacji z tyłu akwarium. I też bałem się za bardzo o te martwe strefy, które mogą powstać za tylnymi ściankami. Ja nawet do tego stopnia czasami raz, nie wiem, na 2 miesiące zdejmowałem te cyrkulatory tutaj z tych obejm. O, teraz będą dwa pokazane. Zdejmowałem je z obejm i takim cyrkulatorem specjalnie na maksa ustawiałem siłę i dmuchałem specjalnie z tyłu akwarium, żeby podnieść tutaj ten detrytus, który się tam zgromadził, żeby ewentualnie te strefy beztlenowe się nie tworzyły. Co było ciekawe, po takim przedmuchaniu detrytusu, gdzie robiła się mgła, to powiem Wam, że przy żadnym pokarmie, którym tutaj karmię koralowce, czy SPS-y, czy LPS-y, przy żadnym pokarmie tak się LPS-y nie pompowały, jak po tym detrytusie. Dlatego zróbcie sobie prosty eksperyment. Weźcie sobie, zdejmijcie właśnie cyrkulator z obejmy, dmuchnijcie, zróbcie taką chmurę generalnie z tego detrytusu i zobaczycie, w jaki sposób się LPS-y pompują. Także detrytus nie jest tylko samym złem w akwarium morskim, ale również no, posiada sporo składników odżywczych, no, którymi w naturalnych warunkach też się odżywiają koralowce. I też nie tylko koralowce i inne tutaj zwierzęta. Dlatego podjąłem niedawno decyzję, że spróbuję je umieścić tak, jak w ten sposób jest, żeby tutaj to dmuchanie było na przednią szybę. No i powiem Wam szczerze, że no spełnia swoją rolę. Spełnia to swoją rolę, tak jak widzicie, o, na przykład tutaj. No LPS-y naprawdę super się pompują, fajnie to wygląda. Powiem Wam szczerze, jeszcze niedawno bałbym się, że to troszkę jest za mocne to falowanie z tych LPS-ów.
Ale jednak no musi być ogień, powiem Wam, tak jak w poprzednich filmach, no musi być ogień w tym akwarium, żeby rzeczywiście tutaj no to wszystko żyło, to musi żyć w tym akwarium, musi być odpowiednia cyrkulacja w morzach czy w oceanach. Też to nie wygląda tak, że na jeden koralowiec, nie wiem, faluje woda, na drugi nie. Tak jak nieraz oglądam filmy na YouTubie czy na innych tutaj kanałach, no rzeczywiście te eufilie czasami to są, te polipy są wyrywane z tych szkieletów i się super rozwijają, super rosną, także nie ograniczajcie się z tą cyrkulacją, starajcie się, żeby naprawdę była na odpowiednim poziomie i na pewno to pozytywnie wpłynie na korale. Ale no tak jak wcześniej mówiłem, no róbcie to z wyczuciem, żeby rzeczywiście nie uszkadzać tej tkanki, żeby się ona nie uszkadzała, żeby ona się nie infekowała i żeby się nie odrywała od korala. Także to trzeba wszystko robić z głową i wypośrodkować w jakiś sposób, bo to wcześniej jak cyrkulację ustawiałem, z jednej strony, tak jak mówiłem wcześniej, wszystko ładnie śmigało, z drugiej strony, bo była mniejsza ta cyrkulacja, dlatego mnie to bardzo często denerwowało i powiem Wam szczerze, czasami zastanawiałem się, czy nie kupić trzeciego cyrkulatora do tego zbiornika, żeby to ustawić. No już byłem bardzo bliski zakupu. Ja nawet trzeci cyrkulator w niektórych dniach wkładałem do tego zbiornika, bo mam jeszcze takie zaległe z Reefmaxa, takie stare cyrkulatory, ale po założeniu, no one już, powiem szczerze, już wytłuczone są i bardziej je było słychać, jak chodziły od tego odpieniacza i tej kaskady. Także zdejmowałem to po paru dniach, bo mnie to już drażniło i bazuję na tych dwóch cyrkulatorach. Co jeszcze mogę powiedzieć odnośnie cyrkulatorów? Co jest bardzo ważne? Bardzo ważne jest ich czyszczenie. Bardzo ważne jest ich tutaj czyszczenie. To jest różnie to wygląda. Niektórzy czyszczą rzadziej, niektórzy czyszczą tutaj częściej. Ja staram się je przeczyszczać, no, gdy widzę, że spada no, wydajność tych cyrkulatorów, bo tutaj nie ma co ukrywać. Z czasem czy jakieś glony wapienne, czy jakieś inne tutaj glony, tak jak może się zdarzyć, dostają się i na zewnątrz, i również do środka. Osadzają się też na łopatkach w środku tutaj, co powoduje, że ta wydajność tych cyrkulatorów jest no, coraz mniejsza. Ja je czyszczę mniej więcej, no nie wiem, raz na 3-4 tygodnie wyjmuję jeden i drugi. Znaczy ja to już robię w ten sposób, że ja ich praktycznie do końca nie wyciągam, wyjmuję je z tych obejm.
Kładę je obok akwarium, biorę jakąś, nie wiem, miseczkę plastikową z wodą i je rozkręcam. Je się w bardzo prosty sposób rozkręca. Biorę kawałki ręcznika papierowego, bo one po wyjęciu są dość śliskie. Biorę dwa kawałki ręcznika papierowego i po prostu odkręcam je w połowie. Potem wyjmuję wirnik i każdą część osobno, i tą przednią obudowę, tą tylnią czyszczę szczoteczką do zębów najczęściej. Niektórzy mówią, no i wykorzystują, nie wiem, jakieś roztwory octu, roztwory kwasków cytrynowych. No u mnie, jak mogliście już zauważyć, tych glonów wapiennych dużo nie ma. Miałem z tym kiedyś problem, aczkolwiek w tej chwili dużo glonów wapiennych nie ma. Dlatego w prosty sposób tą przednią obudowę czyszczę szczoteczką do zębów w normalnej wodzie. Staram się to robić tutaj w miarę dokładnie. Tak samo tą obudowę tylnią, gdzie jest troszeczkę więcej tego czyszczenia. Komorę, gdzie jest wirnik. No i sam wirnik też trzeba fajnie tutaj wyczyścić, bo on też po wyjęciu jest trochę taki oblepiony glonem. Też go tutaj czyszczę. No, automatycznie po takim przeczyszczeniu jest od razu większa wydajność takiej pompy. To już widać wizualnie nawet ustawiając odpowiednią siłę tutaj na sterownikach, że no jednak to czyszczenie bardzo dużo, bardzo dużo daje. A już nawiązując odnośnie czyszczenia tych cyrkulatorów kwaskiem cytrynowym czy octem, nie wiem, no możecie podzielić się w komentarzach. Wiem, że część Was robi to właśnie w occie, część w kwasku cytrynowym. Niby w kwasku cytrynowym jest to bardziej bezpieczne z tego względu, że jest mniej agresywny i po prostu no, nie rozpuszcza aż tak tutaj tych glonów na zewnątrz niż w przypadku octu, który też może reagować, nie wiem, z przewodami na przykład. Powiem Wam szczerze, nie wiem, czy to jest prawda, także jeżeli macie jakieś doświadczenia, piszcie o tym w komentarzach. Z chęcią tutaj się wszyscy razem dowiemy, czy tutaj jest jakiś negatywny wpływ czyszczenia. No nie tylko też cyrkulatorów, bo można wiele rzeczy <laughs> czyścić i się czyści z akwarium morskim, no nie mówiąc już o, jak w moim przypadku, o kaskadzie, o nie wiem, o tym króćcu sawnym, jeżeli chodzi o odpieniacz, także ja powiem Wam szczerze, robię to za pomocą szczoteczki do zębów, wody, niczego innego nie dodaję. No wiadomo, że troszeczkę więcej czasu na to trzeba poświęcić, no ale no, akwarystyka morska uczy cierpliwości, także na pewno Na pewno krócej to zejdzie niż <laughs> przyrost koralowców w akwarium. Także tak to u mnie wygląda, jeżeli chodzi o oczyszczenie tych cyrkulatorów. Co jeszcze mogę powiedzieć na temat tej cyrkulacji? No to jest, tak jak widzieliście na samym początku, no u mnie to jest 8,5 tysiąca litrów mniej więcej. Też jak będziecie kupować cyrkulatory do zbiornika, przekalkulujcie na początku, jaką będziecie mieć obsadę, znaczy przekalkulujcie, no weźcie pod uwagę, jaką będziecie mieć obsadę. Też nie kupujcie, nie wiem, jakichś wirników, które będą powodowały, nie wiem, pralkę automatyczną w akwarium. Będą te cyrkulatory przewymiarowane, bo też widzę często na forum, że jest to zarówno w jedną stronę, jak i za drugą, że ludzie ustawiają małą wartość na sterowniku, a w akwarium robi się, szczególnie jest to w przypadku małych akwariów, nie wiem, jakiś kostek, robi się za duża cyrkulacja i po prostu ludzie wymieniają na mniejsze, sprzedają nowe cyrkulatory i kupują mniejsze. Także tak to wygląda. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, piszcie, nie wiem, w komentarzach. Na bieżąco będę starał się tutaj odpowiadać. Co jest jeszcze może istotne? Nie, no mi się wydaje, że tyle. No temat nie jest jakoś bardzo skomplikowany. No tak jak wcześniej mówiłem, największym problemem jest odpowiednie ustawienie tej cyrkulacji i żeby rzeczywiście nie było tych martwych stref, to jest najbardziej, najbardziej tutaj istotne. No, korale też rosną tutaj z czasem i też będą powodowały, że tą cyrkulację trzeba będzie trochę podkręcać, nie wiem, będą zarastały tylnie strefy, szczególnie z takimi koralami, które wpływają na cyrkulację, są talerzówki, zauważyłem. To są duże powierzchnie, pełne powierzchnie i one tutaj bardzo często wymagają jakiś korekt, jeżeli chodzi o ustawienie cyrkulacji. Także tak to wygląda. No, co jeszcze mogę na koniec powiedzieć? Mogę powiedzieć, że diagnoza z metalami ciężkimi chyba się sprawdziła. Niedługo zrobię testy do Marine Labu, wyślę. Tkanka już nie schodzi z Seriatopor. Widzę, że koralowce, no możecie to nawet porównać i zobaczyć, jak to wyglądało w tym odcinku, gdzie rozmawialiśmy o tych metalach ciężkich, jak się koralowce pompowały, jak wyglądały, jak były wybarwione. Powiem Wam szczerze, że no dawno nie widziałem tak kolorowych koralowców u mnie tutaj w zbiorniku i tak napompowanych, szczególnie jeżeli chodzi o LPS-y, jak teraz.
Nie wiem, do jakiego stopnia pozbyłem się tych metali ciężkich, muszę to zbadać. Zrobiłem kilka podmian. To też muszę powiedzieć, że zrobiłem kilka podmian po 10, po 15%. No oczywiście to nie było, nie wiem, dzień po dniu czy tydzień po tygodniu. Starałem się mniej więcej raz na tydzień takie podmiany tutaj robić, 10-15%. Mam nadzieję, że ile mogłem, to wypłukałem tych metali ciężkich z tego baniaka. Mi się wydaje, że o ile nie są już na właściwym poziomie, to naprawdę redukowały się dość znacznie. No, widzę, że naprawdę koralowce odżyły i tak jak widzicie, no, porównując to pompowanie się tych LPS-ów, no, nie widziałem, żeby tak, szczególnie ta eufilia, żeby tak się tutaj, żeby ta glabrescens, żeby się tak pompowała. Dlatego cieszę się, że dużo tych szczepek jej z tej pierwszej, którą tutaj pociąłem, już wydałem. Zostało mi jeszcze kilka. Bo powiem Wam szczerze, nie wyobrażam sobie, gdybym jeszcze z tamtą drugą taką dużą, no nie, no musiałbym wydać ją naprawdę od razu, bo praktycznie jeden cały bok akwarium tutaj by falował tutaj w eufiliach. Także tak jak widzicie, co ciekawe, te szczepki, które tutaj zrobiłem dość niedawno, bo to było, nie wiem, z 3 tygodnie temu, to one rosną jak głupie, nawet wieczorem, szczególnie jak światło zgaśnie, jak one chowają polipy, no to z niektórych główek, i to było, nie wiem, z 3 tygodnie temu, z niektórych tych szczepek 3 tygodnie temu, gdzie były, nie wiem, 2-3 główki, a teraz patrzę, a się robi już, nie wiem, 5-7, także widać, że one rosną, rozwijają się i ładnie wyglądają, aczkolwiek parzą jak cholera i z tym mam naprawdę duży, duży problem. Może nie to, że duży, no ale to jest bolesny problem. No. Jeżeli się kocha jakieś hobby, to można wszystko poświęcić. No. <laughs> Dlatego dobra, nie będę Was tutaj już zanudzał różnymi rzeczami. Także jeżeli macie jakieś pytania, komentujcie, piszcie. Zapraszam na stronę Rainbow REEF. No i co jeszcze? No, subskrybujcie kanał. Myślę, że następne filmy będą ciekawe. Różne pomysły podajecie tutaj w komentarzach, żeby zrobić, nie wiem, o karmieniu korali. Ja Wam powiem szczerze, chcę zrobić jeden fajny film, który myślę, że będzie bardzo interesujący, bo przymierzam się do kupna tego automatycznego. O, widzicie, teraz baling został uruchomiony. Zrobiła się chmura, jeżeli chodzi o KH. Także akwarium dostało już swoją porcję, jedną z 6 na dobę. Ale tak, odnośnie tego filmiku, który myślę będzie bardzo fajnie interesujący, chcę zrobić filmik odnośnie pomiaru zasolenia. Chcę kupić ten przyrząd automatyczny refraktometr do Do odczytu właśnie zasolenia, który ma bardzo pozytywną opinię w internecie. Z Milwaukee on jest chyba, tak, z Milwaukee. Ma bardzo pozytywne opinie w internecie, także myślę, że jak będę wysyłał wodę do badania odnośnie tych metali ciężkich, w tym samym czasie zmierzę zasolenie właśnie, o ile już będę miał ten przyrząd, tym przyrządem standardowym refraktometrem z Red Sea, który tutaj mam, czyli to są te dwa byśmy zrobili. Mam też tradycyjny spławik, jeszcze mi został z Reefmaxa. Włożymy spławik tak dla <laughs> picu, można powiedzieć, żeby zmierzyć. No i jeszcze no i zrobię też odnośnie zasolenia, jak będę wysyłał do badania, do Marine Labu, czyli zrobimy czterema metodami. Myślę, że będę bazował zasoleniem z Marine Labu jako najbardziej tutaj wiarygodne zasolenie w tym zbiorniku. No i zobaczymy, które wyniki będą najbardziej zbliżone. Czy spławik, czy ten automatyczny refraktometr z Milwaukee, czy ten standardowy refraktometr, który jest kalibrowany z Red Sea. Co ciekawe, zrobimy jeszcze jeden myk, zrobimy jeszcze kalibrowanie refraktometru z Red Sea za pomocą wody Rodi i za pomocą płynu kalibracyjnego Saliferta, tego 35 ppt, który jest. I to też będzie myślę, że fajną rzeczą i miarodajne, no ponieważ jest, powiem Wam szczerze, pół opinii, czy powinno się kalibrować standardowe refraktometry przy pomocy wody Rodi, czy za pomocą płynów kalibracyjnych. Ja jestem przekonania, że za pomocą powinno się robić płynów kalibracyjnych. Kiedyś to napisałem, to mi się po głowie dostało, że wystarczy zwykła woda Rodi. Dlatego zrobimy porównanie i z płynem, i na wodzie Rodi, i na podstawie tych innych przyrządów. Zobaczymy, co będzie dobrze pokazywać. Także to będzie, myślę, super odcinek, który naprawdę rozwieje szereg wątpliwości. Także dobra, kończę, bo się rozgadałem. Także komentujcie, subskrybujcie. No i zapraszam na kolejne filmiki. Także trzymajcie się i standardowo życzę Wam dużych przyrostów i żeby korale fajnie, fajnie rosły i żeby się życie rozwijało w baniakach. Także trzymajcie się. Na razie, cześć.